A tak was żegna Dubaj. Tak wygląda prawdziwy PRL-owski. Wydałeś pieniądze, to spierniczaj, nie?
Proszę bardzo, prawdziwy mężczyzna.
Buty mam tylko dlatego, że są największe i mi się nie zmieściły do walizki.
Ale ja też, chłopie, bo ważą 1,5 kilo i są strasznie duże. Prawdziwy mężczyzna tutaj i ja. Tak? Baba tam i siema. Proszę Państwa, Salimar Karłat wyjeżdża ze swojej ojczyzny z sygnetem. Oczywiście ma swojego człowieka. Aha, Pitbull, widzę, że kolega z Polski.
Witam serdecznie.
No jeszcze powinna być koszulka Pitbull i dresy Pitbull. Jeszcze plecak Pitbull, bo jesteś sportowcem.
Warmińsko-Mazurskie witam.
Witam, witam. Żegnamy Burj Khalifę. Może kiedyś się zobaczymy ponownie.
W poszukiwaniu min.
Ale targ zajebisty.
Na trawę.
O, tutaj idziemy nagrywać ten odcinek.
Maczetami.
Nice.
Na siebie na tych.
Trzy osoby, Werka wygrywa.
Z Bobasem! Z Bobasem! Taki mały
Ale z bobasy są dobre do nabijania, bo one są mało miejsca zajmują i spokojnie czwórka z bobasami się zmieści.
Zatrzymać, no.
A piątkę też.
O, tu sobie Airbnb wynająć, chłopie, na środeczku.
Yeah, sure.
Ej, w ogóle patrzcie, tutaj wszędzie są takie posągi. I na przykład tutaj, no nie wiem, to jest jakiś chyba facet, ale ma duży brzuch, nie? I na przykład patrzcie jeszcze tutaj, że mają bardzo śmieszne dachy. I w ogóle, no, śmieszne, mega śmieszne. I kolejna ciekawostka, teraz jest przypływ i tutaj jest tylko tyle tak jakby plaży. I tu już są normalnie fale. A rano będą tam daleko, tam daleko. I będzie piasek, i będzie niesamowite. I kolejna niesamowita rzecz, piasek jest tutaj jak cement. Patrzcie, co się z nim dzieje, jest niesamowity, naprawdę. To nie jest, wiesz, to nie jest piasek nad Łebą, byku. Czy we Władysławowie. To jest, byczku, jakiś biały piasek, który jest naprawdę... Aż coś się przykleja do nóg. Niesamowite. Kolejna niesamowita rzecz, proszę Państwa. Idę szukać rekinów w takim razie. Chciałem nagrać, jak moja kobieta bardzo ładnie idzie, ale się zapada stópkami.
Powiem tak.
Ty, ktoś tu na kajcie lata. Jest plażunia i mamy pokoik, w którym jest Piterek.
Okay, thank you very much. Enjoy Okay, thanks.
Thank you very much. Thank you very much. Tutaj łóżeczko, na którym będziemy się z Piterkiem migdalić. Łazienka. Łazienka część dalsza. Kibelek, nie ma co wchodzić, ani co pokazywać. No i tak to jest. Sąsiedzie, coś opaliło sąsiada. I tutaj sąsiada też opaliło na czerwono.
Proszę Państwa, ratowanie życia żyjątku. Niko! To jest no, i nazywałem życie. Proszę bardzo, proszę bardzo. Pizga, pizga tu trochę ogólnie. Też właśnie, trzymaj.
Nasze znaleziska. Taka piękna muszelka.
No.
Cudowna, cudowna. Tutaj taka ciemna.
Żeby się nie zwiało.
Ta jest taka składana.
Co jest? Co jest grane w ogóle? Przerwał nam pokaz, dobra, no.
Tu jest jeszcze taka większa. Moja mama też takie zbierała.
A w środku?
A w środku mamy wrzucone żyjątko. Bo jest za rękę. Które wygląda tak. Zastanawiam się, czy to jest jakiś mikrokrabik, czy po prostu to jest, nie wiem w sumie co.
Nie wiem co. Ale było na brzegu?
Ale nie ma żadnych odnóży, zobacz, chyba że tu miały być.
Nie wiem, nie wiadomo, dobra, dziwne, dziwne. Zobaczymy, czy nie umrzemy od tego. Proszę Państwa, oprócz tego, że moje ciało jest spalone tak, że to szok, to mam dzisiaj przerąbaną misję, która nazywa się prześlij pliki do Krakowa z Zanzibaru. Na brudna twarz. Na zajebistym internecie, byczku. Niecałe 2 megabajtów na sekundę uploadu. Także jeszcze tylko jakieś 12 godzin i mi się prześlą. I może będzie jutro film dzięki temu.
Dzisiaj było opalanie pełną parą i jestem cała czerwona.
Pełną parą.
Pełną parą.
Słoneczną parą.
Słoneczną parą. Byliśmy dzisiaj bardzo słoneczną parą i mamy spieczone barki, ręce, plecy, nogi, wszystko. Twarz również. Więc no... Najgorzej mi spaliło plecy, lędźwia, pupę, ale możecie zobaczyć, że no... Ręce też mi troszkę przypiekło. No to Mateusz Trąbka trochę posmarował się w kratę. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać, ale o, na przykład po tej stronie tutaj są takie białe, białe placki.
White, white.
Tak.
Very nice.
A naokoło czerwono. Jaki to jest piasek? On jest taki jak...
No, wygląda jak cement.
No, jakiś gips, nie wiem. Taka masa do lepienia. <laughs> Patrzcie, tam siedzi na
Plaży. Przepięknie, zobaczcie.
O, ładnie polecieli.
Jak jest, Krzysiu?
No i to jest to, co ja lubię. Pięknie jest. Serio. Cudownie. Pomijając to, że się wszyscy spaliliśmy i jesteśmy buraczkami.